Dieta orzesznicy jest bardzo selektywna i opiera się na wysokowartościowych pokarmach, takich jak kwiaty, owoce oraz owady. Na wiosnę orzesznice chętnie spożywają dostępne kwiatostany drzew i krzewów, na przykład wierzby, głogu, jeżyny, berberysu, dębu, olchy czy drzew iglastych oraz nasiona brzozy. Uzupełniająco wykorzystują pąki liściowe leszczyny, wierzby, wiciokrzewu, maliny czy jabłoni. W okresach niedoboru roślin uzupełniają dietę pokarmem zwierzęcym, głównie owadami. Czasem skuszą się na ptasie jaja. Unikają części roślin bogatych w celulozę, którą trudno im trawić. Latem przyroda oferuje orzesznicom bogactwo owoców i nasion. To właśnie one dominują w ich diecie. Owoce dzikiej czereśni, wiciokrzewu, poziomki, jagody, maliny, czeremchy, bzu, szakłaka, śliw, kruszyny i wielu, wielu innych. To przysmaki, które stanowią nawet sto procent diety w połowie lata. Ważnym składnikiem diety, zwłaszcza na początku lata, stanowią bezkręgowce. Owady, gąsienice i pajęczaki dostarczają im dodatkowego białka. Marginalne w diecie latem mogą być grzyby, mięczaki czy młode pędy. Jesień to kluczowy okres w życiu orzesznicy, ponieważ przygotowują się do hibernacji, która wymaga zgromadzenia odpowiednich zapasów energetycznych w postaci tłuszczu. Orzesznica nie magazynuje pokarmu, jak czynią to wiewiórki, dlatego musi intensywnie odżywiać się przed zimą. W jej diecie dominują orzechy i żołędzie. Orzechy leszczyny są idealnym źródłem energii, ponieważ mają wysoką wartość kaloryczną, co pozwala orzesznicy szybko przybrać na wadze. Żołędzie są alternatywą w lasach, gdy orzechów jest mało. Jednak ich wysoka zawartość taniny może ograniczyć przyrost masy ciała. Co ciekawe, orzesznice potrafią selekcjonować żołędzie o niższej zawartości taniny, co pomaga im efektywniej gromadzić zapasy tłuszczu. Nadal bardzo duży procent diety stanowią owoce i ich pestki, na przykład tarniny, kruszyny, jarzębiny, dzikiej róży, ałyczy, głogu i innych dostępnych owoców w lesie lub na jego skraju. Dietę uzupełniają owadami i nasionami drzew, na przykład klonów, jaworów, grabów, brzus, buków czy jesionów. Dieta orzesznic nadal nie jest w pełni poznana. Udało mi się kiedyś nagrać, jak wyszukuję owady latem, sprawdzałem, które owoce preferuję, wywieszając je na gałązkach. Orzesznica jest niezwykle zwinna. Potrafi zawisnąć na tylnych łapkach i w tej pozycji wyszukiwać czy spożywać na przykład owada. W karmnikach wybiera szczególnie wartościowe produkty, takie jak niesolony słonecznik oraz łuskane orzechy laskowe i włoskie. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka.